Witam drogie panienki, byki i koziorożce. I mamy wiosnę. Wiosna już za pasem. Och Boże, jak ja się cieszę. To jest niesamowite. Przynajmniej już wszystko zaczyna kwitnąć, nawet i za oknem mam słoneczko. Cieszę się z tego bardzo. Mamy oczywiście 20 nów księżyca, czyli wypisujemy nowe intencje, tym bardziej, że jest słoneczna eklipsa i słońce znajduje się w baranie tak samo. Także będzie to bardzo mocne i oczywiście najlepiej zrobić to w pierwsze 3 dni, czyli 20, 21 i 22 marca. Wyciągamy karteluszkę, zapalamy małą świeczunię, no i oczywiście wypisujemy nasze intencje. Wypisujemy to, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć, nasze cele, co potrzeba. Wypisujcie jak najwięcej można, tym bardziej, że właśnie po impakcie, po tej słonecznej eklipsie, to może trwać aż do 6 miesięcy. Zajdą po prostu duże zmiany. Czy złe, czy dobre, to zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będą same dobre. A w każdym bądź razie wypisujemy, na końcu czytamy i oczywiście karteluszkę palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Bozia, aniołki i wszechświat nad tym zaczną pracować. No Merkury mamy w rybach aż do 30 marca. I kiedy Merkury jest w rybach, to nasz proces myślenia praktycznie jest bardziej wizualny, intuicyjny i wyimaginowany. Jesteśmy po prostu wrażliwi emocjonalnie. I to też koloryzuje nasze myśli i styl komunikowania się. Oczywiście nasze przypuszczenia są bardzo dobre i wypowiadamy się też bardzo mądrze. Dodatkowo podejmujemy intuitywne decyzje i jesteśmy bardziej że tak powiem, wrażliwi na informacje z zewnątrz. Mars natomiast jest do 31 marca w Baranie. I Mars się bardzo dobrze czuje w swoim znaku. No, to jest też była planeta Skorpiona. I dlatego też będzie bardzo nam pomocny, bo dostaniemy więcej energii. Nasza energia będzie bardzo spontaniczna, będziemy bardziej patrzeć do przodu, a nawet i będziemy odważniejsi przy tym. No i oczywiście nasza duchowa strona, już dobrze praktycznie wykreowana, będzie też wiedziała, jakie mamy cele i jak to wygrać. Nasze działanie czy działania będą bardziej instynktowne. Okay? Prędzej dojdziemy po prostu z punktu A tu do punktu B. A z kolei strona ciemna Marsa w Baranie to to, że jesteśmy niecierpliwi, aroganccy, impulsywni, no i oczywiście egoistyczni. To niedobrze, ale to tylko przez następne 2 tygodnie. Także to tyle, jeśli chodzi o planety i przypomnienia. No i pierwszą waszą kartą jest paź kielichów, moje drogie panny, byki i koziorożce. I paź kielichów ci mówi, dostaniesz dobrą wiadomość lub wiadomość o narodzinach nawet i dziecka. Może twojego albo kogoś z bliskiego otoczenia. A jeżeli z kolei jesteś studentem, czy się uczysz w szkole, na studiach lub na jakichś kursach dokształcających, to egzaminy po prostu będą bardzo dobrze zaliczone. Jednym słowem zaliczysz testy czy egzaminy. Uwaga na finanse w tym wypadku też. Przynajmniej przez następne 6 do 8 tygodni. Ok? Czwórka monet jest waszą następną kartą. I czwórka ci mówi, osiągnąłeś stabilny poziom materialny. Przynajmniej teraz.
Możesz również się usadowić w nowym mieszkaniu lub już to zrobiłeś, czy też domu. I tutaj będzie miłość, władza i obfitość. Tylko uważaj, żeby twoja po prostu miłość do pieniędzy nie przerodziła się w skąpstwo. No ale możesz też otrzymać prezenty i dawać prezenty. Śmieję się z tego skąpstwa, bo któż w dzisiejszych czasach nie patrzy na pieniążki, prawda? Dziesiątka kielichów jest waszą kartą podsumowującą. To jest karta po prostu obfitości, bogactwa i przypływów finansowych. Możesz też i otrzymać pieniądze z jakiegoś funduszu lub nawet i wygrać na loterii. Będzie też i szczęście rodzinne, zmiana domu lub mieszkania na lepsze. I będą prezenty dla domu. Także masz bardzo ładną kartę, droga panienko. Cieszę się. Niemniej jednak zawsze powtarzam, pamiętajcie, że to jest rozłożenie generalne kart, czyli ogólnikowe, więc może się was praktycznie tyczyć, a nie musi, bo są i tacy, którzy po prostu mówią, mnie się to nie tyczy. No, ja nie mówię, że wszystko się będzie wam sprawdzać, bo to jednak są rozłożenia ogólnikowe, ok? No i oczywiście Wenesa. Gdzie jest moja Wenesa? Gdzież ja ją położyłam? O tu. Wenesa jest waszym aniołkiem na następne 2 tygodnie. I Wenesa mówi, aby podjąć decyzję, zapytaj siebie, którą drogą będzie bliżej do boskiej opatrzności, a która droga mnie od tego odsunie czy odciągnie. To jest Wenesa. Proszę bardzo. No i oczywiście też mam kartę waszego duchowego przewodnika, waszego duszka. Piękny na tym jest motyl, śliczny. I duchowy przewodnik ci mówi, patrz na dzisiejszy dzień jako początek nowego i pozytywnego ciebie. I zapomnij o przeszłości. Nie warto jest patrzeć do tyłu, jak jest, zwłaszcza jeżeli to były przykre A któż z nas nie ma? Wielu z nas ma niestety przykre przeżycia. Lepiej ich nie odkrywać. Patrz po prostu do przodu. A w tym wypadku macie pięknego motylka, czyli na nowo się urodź. To jest piękna karta. Patrz na dzisiejszy dzień jako początek nowego i pozytywnego ciebie i zapomnij o przeszłości. Patrz w przyszłość, nie to, co było. No i oczywiście wasz Archanioł Michał daje ci też dobrą radę i Archanioł Michał mówi: believe, uwierz i zaufaj. Uwierz i zaufaj. Dwa tylko słowa. I to wystarczy. Wiara czyni cuda. Także to by było tyle, jeśli chodzi o rozłożenie kart na następne 2 tygodnie. I jeżeli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem jest moja informacja. Jest mój e-mail i moja strona internetowa. Taka sesja trwa 20 do 30 minut i robię to przez Skype'a, przez telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. Ale trzeba mieć na Google'ach konto, dlatego że łatwiej się po prostu ogląda. Konto można założyć bez opłat, jest po prostu za darmo. No i taka sesja, tak jak powiedziałam, trwa 20-30 minut i kosztuje $20 dla tych, którzy mieszkają i żyją w Polsce, a $50 dla tych, którzy żyją i mieszkają poza granicami Polski. Zawsze uiścić wpierw zapłatę, tak żebym mogła Was nanieść na listę oczekujących, a później dogadamy resztę. Także to by było tyle. Dziękuję za subskrypcję. Bardzo dziękuję wszystkim Wam oglądającym i cieszę się, że jest Was coraz więcej. Bardzo jestem z tego zadowolona i dumna niesamowicie. No i oczywiście proszę mnie zaprenumerować, jak jeszcze tego nie zrobiliście. I piszcie do mnie komentarze, bo z miłą chęcią na nie odpisuję. Także to by było tyle na następne 2 tygodnie. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.